Ej, gwiazda dzisiejszego odcinka.
A ty wredna małpa.
O, nasz artysta miejscowy jeździ na koniu.
Jeździ to za dużo powiedziane.
<laughs> Chodzi na koniu.
Na razie charaktery próbuję.
Aha.
No. No, jo, jo. Jo.
Idziemy zobaczyć. Na koniu jeździ autentyczny artysta z Podlasia. A zobaczcie, jak się krowy patrzą. One jeszcze tego nie widziały. O, Damira ponosi.
Jedna.
Damira!
Już by chciała mnie zrzucić.
No, a spokojnie jeździ. Ma trochę ruchu, bo jest zapasiona.
Wow.
Krowy też chcą?
<laughs>
Kamil, krowy też chcą.
No, raz jeździłem.
<laughs>
Nie.
Co śliczna moja.
Dobra, dziewczyna.
Dobra, to jest dobry koń. Dobry koń, tylko nie pasuje wędzidło coś.
Od razu łyknęła.
Ale tam przeżuwa tak, nie pasuje jej.
No, musi poprzeżuwać, bo trawę ugryzła.
Aha.
Dałem raz. Lecimy. No. Jeszcze kółeczko, chodź. Wow. Yo! Ej, nie, nie tu, nie na skróty, co to? Kółeczko miało być, a nie.
I co powiecie, półsztumy nadają się do jazdy?
No.
Nadają się. Do tej pory tylko jako fotel służyła. Co prawda. Dla mojej córki. Saigon! Saigon! Saigon zapomniał, jak się jeździ, biedny. Od kiedy został kaleką, to tylko galopuje, ale sam. A moje panienki? Moje panienki z zainteresowaniem wszystko oglądają.
Ja! Idziemy poganiać go.
No i tak biega czarny właśnie.
Jo! Jo!
Pompelunka. Nic nie mam, nic nie przyniosłam. Galop. Ten wariuje troszkę. Kamil jest prawdziwym artystą, naprawdę. Prowadzi swój teatr i może wasze dzieci były na jego przedstawieniach. Jeździ po całej Polsce. Teatr nazywa się Obieży Świat. Fajny chłopak, naprawdę.